Hej, witajcie programiści. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić taki podstawowy kontroler gracza dla waszej gry. Tak więc jak widzicie, mogę sobie chodzić i skakać. Działa to tak, że w powietrzu skakać nie mogę, jak widzicie. Nawalam w spację, ale no, nie da się. Tak więc przejdźmy do tutoriala. Także zacznijmy od tworzenia nowego projektu. Ja go nazwę platformówka i ten projekt będzie 2D. Tworzymy. Gdy już Unity nam się załaduje, tworzymy sobie nowy pusty game object. Nazywamy go player, czyli gracz. Przeciągamy do niego ludzika. O. I resetujemy mu pozycję, tak aby był w centrum pustego game objecta, czyli playera. Do playera dodajemy sobie, znaczy do ludzika, do playera dodajemy sobie collider, box collider 2D. Odpowiednio go tutaj skalujemy, tak aby odpowiadał kształtowi gracza. Kształcie, kształtowi, nie wiem, jak to się odmienia. Możecie napisać w komentarzu. Dobra, teraz nasz pusty game object player ma collider, czyli teraz będzie się potykał o różne rzeczy, będzie mógł z nimi zderzać się. Teraz znowu tworzymy pusty game object w środku playera. Nazywamy go detektor na przykład. I do detektora też dodajemy sobie collider, collider, box collider 2D. Jego skalujemy tak, aby był przy nóżkach. O, może być tak. Tak niech będzie. Pamiętajcie, żeby ten collider nie był za bardzo tak, bo to będzie odpowiadało za skakanie gracza, więc jeżeli weźmiecie tak, to gracz będzie mógł sobie skakać po ścianach. Więc zostawiam tak. Zaznaczam tutaj is trigger. I to na razie tyle w graczu, playerze. Teraz przeciągam sobie podłoże, czyli wcześniej zrobioną teksturę, którą zrobiłem. Ona jest taka trochę, no niezbyt ładna. Ale no dobra, skalujemy ją odpowiednio, tak żeby gracz miał po czym skakać.
I dodajemy Collider. Collider, Box Collider 2D. O, idealnie się wyskalował. Jeszcze dodajemy Rigid Body 2D. Tylko tutaj zamiast Dynamic ustawiamy sobie na Kinematic. O. O nie. Ja sobie zapiszę projekt. Zobaczę, czy tutaj do gracza, a no właśnie, do gracza nie dodałem jeszcze fizyki, czyli też Rigid Body 2D, tylko że zamiast Kinematic to Dynamic. Tutaj możecie sobie ustawić masę, grawitację, różne takie rzeczy, ale polecam zostawić przy tych domyślnych, tylko możecie sobie zaznaczyć tutaj, żeby ten Game Object się nie obracał. Także jeżeli gracz stanie na krawędzi, to nie przewróci się, tylko bo będzie miał zablokowaną rotację Z. No, także to wszystko tutaj. Tworzymy sobie nowy skrypt teraz i nazwiemy go Movement Script. Niech będzie. Otwieramy go sobie w Visual Studio. No. Na początku dodamy sobie kilka zmiennych, więc wchodzimy na górę kodu. Enterem dwa razy i piszemy sobie tak. Public bool is grounded równa się false. Ta zmienna będzie nam odpowiadać na to, czy gracz dotyka ziemi, czy nie dotyka. Czyli jak będzie dotykał ziemi, to będzie mógł skoczyć, a jak nie będzie dotykał, to nie będzie mógł skoczyć. Także następna zmienna to public float move speed. Oj, move speed. Ta zmienna będzie odpowiadać nam za to, jak szybko gracz się będzie poruszał, więc dam to na 0, 0,50. Tworzymy sobie kolejny float, tym razem jump height i ustawiamy go na przykład na 8. Może być. Teraz dodajemy sobie game object, który będzie się nazywał gracz.
I public rigid body, public rigid body 2D. Nazwiemy to fizyka gracza. Przyda nam się to do no, skakania, bo w skakaniu będzie trochę inny kod niż przy poruszaniu się. Także to jest odnośnie gracza i no, ogólnie gracza. To jest, czy gracz dotyka ziemi, a to są zmienne, które ustalają, jak szybko gracz się porusza i jak wysoko skacze. <clears throat> No. Tak więc teraz do update'a <clears throat> wchodzimy i piszemy if input kropka get key równa się <clears throat> key code kropka d, czyli jeżeli d, naciśniemy klawisz D, to tak, gracz kropka transform kropka position równa się new vector 2, otwieramy nawias, w tym nawiasie piszemy <clears throat> gracz kropka transform kropka position kropka x plus move speed, czyli pozycja gracza x będzie wzrastać o, no po prostu będzie dodawane move speed do x, czyli o tyle będzie się zmieniać pozycja gracza. Dajemy przecinasa i piszemy player.transform player, znaczy nie player, tylko gracz, przepraszam, transform position y. O, dobra. Kopiujemy sobie cały ten kod. <clears throat> Dwie linijki pod. Tutaj zamieniamy D na A. Tutaj zamiast plusa dajemy minus. Czyli to będzie iść w lewo, a to będzie iść w prawo. Teraz na samej górze dodajemy sobie jeszcze if. Już sobie skopiuję stąd. To będzie if dotyczący, czy gracz skacze, czyli W albo, czekajcie, albo niektórzy też skaczą klawiszem spacja, to sobie skopiujemy to i zamiast W dajmy space. Także teraz Damy sobie coś takiego, że fizyka gracza kropka add force, otwieramy nawias, tutaj piszemy transform kropka up, dajemy przecinasa, a nie, jeszcze nie przecinasa. Mnożymy sobie to przez jump height, bo przecież chcemy skakać tak wysoko, jak ta zmienna ma wartość. Więc teraz sobie dajemy przecinasa i force mode 2D dajemy na impulse. Force mode 2D na impulse. Czyli to jakby będzie impulsowo działać. I tutaj zamiast get key dodajemy down. Down. Oj, down. Tutaj sobie wszystko bierzemy w jeden nawias. Albo nie, usuwamy ten nawias. Na razie, o. Tak, to dajemy w nawias. I dopisujemy sobie tu i jeżeli is grounded równa się true, czyli jeżeli dotyka podłoża jakiegoś. <clears throat> No, tak więc to chyba wszystko tutaj, tak mi się wydaje. Zapisujemy sobie, ja sobie zapiszę. Ctrl Shift S, macie tutaj zapisz wszystko. Przechodzimy sobie do Unity. To się zaraz załaduje. Przeciągamy sobie skrypt do gracza. Wchodzimy sobie w ten skrypt. Nie wiem, czemu tutaj nie ma nic. To wszystko to powinno być. Nie wiem, dlaczego tu nic nie ma. Dobra, więc rozwiązanie problemu jest takie, że po prostu stworzyłem nowy skrypt. Skopiowałem sobie z tego starego skryptu, wkleiłem do nowego. Po prostu nazwałem skrypt poruszanie, bo movement skrypt po prostu nie działał. Nie wiem dlaczego, ale prawdopodobnie był jakiś problem z tym, że skrypt był. Po prostu nazwa skrypt był w tym, jako nazwa tego skryptu. Ale dobra, nieważne. Przyciągamy sobie ten skrypt do gracza. Jak już go mamy, do gracza przyciągamy sobie player i do fizyka gracza też sobie przyciągamy player. Czyli ten player, do którego doczepiliśmy ludzika i detektor. Do tego sobie przyczepiamy player i player rigid body 2D.
Także teraz tworzymy sobie jeszcze nowy skrypt. Tym razem już go nazwę jakoś normalnie. Dead Store na przykład, może tak można nazwać. Mam nadzieję, że tak. I tutaj sobie piszemy tak. Możemy usunąć start i update. I piszemy sobie on collision stay 2D poruszanie. Poruszanie. Porusz na przykład równa się GameObject.find, otwieramy nawias, cudzysłów. W tym cudzysłowie piszemy nazwę tego playera, czyli u mnie to jest player. Piszemy, jak się nazywa, czyli player. Kropka. Get component mu poruszanie. No i to wszystko. A jeszcze player, znaczy porusz. Już się przyzwyczaiłem do tego movement skrypta. Porusz.isGrounded równa się true. Czyli na funkcję, jeżeli obiekt, do którego jest przyczepiony ten skrypt, dotyka czegokolwiek, to w skrypcie poruszanie dodaje, po prostu zmienia nazwę isGrounded na true. Ja to zrobiłem bez statików, po prostu tym kodem, więc on po prostu szuka skryptu poruszanie w game objectie, który się nazywa player i po prostu go get component, czyli jakby możliwość jest teraz zmieniania go. Więc teraz piszemy sobie nowy void on collision exit 2D i tutaj sobie piszemy to samo w sumie, tylko to sobie skopiuję wszystko, tu wkleję, oj, wkleję sobie. Tutaj to wszystko to jest to samo, tylko po prostu is grounded na false. Czyli to jest funkcja, <clears throat> jeżeli obiekt po prostu nie będzie dotykał niczego.
No więc to jest tyle. Zapiszę sobie ten skrypt. Wracam do Unity. I jest jedna ważna rzecz, którą trzeba zmienić w detektorze. Ponieważ w detektorze zaznaczyłem X-Trigger, a muszę to odznaczyć i detektor, ten skrypt detektor do detektora dać. Tutaj nic nam się nie pojawia akurat, ale odczekujemy sobie, czyli zamiast tak, to żeby był niezaznaczony po prostu, bo inaczej nie będzie działać. Tak więc tutaj przybliżymy się w gracza. Jeszcze raz wejdziemy na detektor i weźmiemy ten detektor tak, aby on zbytnio nie dotykał zbyt dużej części tu, ale żeby nadal działał, więc coś takiego zrobię. To powinno działać, więc zobaczmy, czy działa. Jak widzicie, mogę iść w lewo, prawo, mogę skakać. Jak słyszycie, nawalam w ten klawisz W albo spację i on mi ciągle nie skacze. No, więc skrypt działa. Trochę może za szybko się poruszamy i staniemy tutaj na krawędzi. Jak widzicie, nasz gracz się nie wywala, mimo że jest. Chociaż on trochę tutaj lewituje. To jeszcze jak wam lewituje tak, to możecie sobie zatrzymać w tym detektorze trochę te kolajdery, zmienić jednak, wiecie, żeby one tak nie odstawały. Możecie sobie przybliżyć na maksa i zrobić coś takiego. Tak, żeby po prostu jeszcze ten detektor mógł czegokolwiek dotknąć. O. I teraz będzie też tam działać to, więc no dziękuję za oglądanie tego tutoriala. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się od niego, jak kontrolę gracza ogarnąć. No i widzimy się następnym razem. Jeszcze czekajcie, czekam, aż ten projekt się załaduje. O, no, tak więc cześć.
Nie wiem, dlaczego tu się nic nie pokazuje. Nie mam pomysłu, dlaczego to nie działa. Może spróbuję to usunąć. No nie wiem, dlaczego nie działało. Może był jakiś problem z nazwą tego skryptu. Prawdopodobnie, bo nie widzę innego. Tak więc weźcie, zapisujcie jakoś inaczej te skrypty nazywajcie. Bez polskich znaków jakichś, bo to może nie działać. No dobrze, czy to działa teraz? Są teraz. Więc to był jakiś problem z nazwą. To był jakiś problem z nazwą tego skryptu. Poruszanie.